Witam serdecznie, z tej strony Mateusz Zdybel. E, witam w nowym sezonie programu Nie do wiary. To tutaj w Cerekwicy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym odprawiano egzorcyzmy na Elżbiecie Byrczek, tak zwanej Cerekwicy tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Do dziś nie znamy przyczyn, skąd e, wzięła się w ogóle ta data i, i, i po prostu to stwierdzenie tego miejsca, aczkolwiek e, doszło do nas z z Paweluszek, gdyż iż czy Blaszka były odprawiane modły i egzorcyzmy na Elżbiecie Byrczek. Niestety okazały się klęską i niepowodzeniem. Potem próbowano wyleczyć jej syna Macieja Byrczka, ale niestety tak samo okazało się klęską i mamy kurwa efekt tego dziś. Jeden dotyk, jeden dotyk, jak narkotyk. To nie żaden szajs, tylko coś mocnego w nas. Spróbuj znowu, chcesz mnie znowu, złap mnie znowu. Nie daj prosić się, znów jesteś nie fair. Odpływamy coraz dalej, to wszystko traci sens. Twoje dłonie na mych udach, czuję płomień, wjeżdża coraz niżej. Ja jestem coraz wyżej, chyba zdobywamy właśnie K dwa, K dwa, K dwa, K dwa, K dwa.
Ta. Aha. Da, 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 da. Dziś Mateo pogrzeb. Takich zębów nie ma się po koksie, chyba z mefedronem miałaś connect, connect. Jak mali grobie je, a w jej gębie jakiś bruda spuszcza się. Ani z ciebie baba, co dopiero facet. Kastrowane zwierzę, co za haj się jebie. Cała Polska z twego uzębienia ciśnie bek.
Jeden dotyk, jeden dotyk, jak narkotyk.
Ta. Aha.
To nie żaden szajs, tylko coś mocnego w nas. Spróbuj znowu, chcesz mnie znowu, złap mnie znowu. Jeden dotyk, jeden dotyk, jak narkotyk.
Ta. Aha.
To nie żaden szajs, tylko coś mocnego w nas. Spróbuj znowu, chcesz mnie znowu, złap mnie znowu.
Pele. Mateo. Tajemnicza Monika, to dla ciebie, mi miłosny uli... <laughs> Kurwa mać.
Jezus Maria!